Witam wszystkich na moim kanale GameBorn. Spróbujemy dzisiaj pendolino. Właśnie jesteśmy na trasie Warszawa-Grochów-Gliwice. Oczywiście nasz pociąg do Gliwic nie dojeżdża. Spróbujemy tempomatu użyć. Wjeżdżamy do miejscowości Góra Włodawska. Jak widzimy, dzisiaj jedziemy w deszczowej aurze. No, ale mamy też do dyspozycji dzisiaj jazdę na E T C S, czyli systemem wspomagania maszynisty. Przez chwilę mieliśmy znak jazdy bezprądowej. No, jakieś straszne rzeczy się tu działy. sto dwadzieścia sześć minut opóźnienia. I mamy sygnalizator czerwony.
Czyli widać, że jakieś zawirowania na trasie, być może jest to powiązane z pogodą. O, widzimy chyba jakiś zator, albo po prostu czeka na nasz ruch. Obok dojeżdżamy do jakiegoś składu. No ciekawe, pendolino stoi, inny skład stoi. No ciekawe, został puszczony skład obok. Przejdź przez Zawiercie, zobaczmy, kto tu obsługuje.
Ja nie wiem, czy nie ma jakichś problemów z połączeniem internetowym w tej chwili na serwerach, ponieważ widzimy, że ten pociąg z toru obok niby odjeżdża, niby nie. No, przy okazji możemy zobaczyć skład. No ciekawe. Nie ma maszynisty dzisiaj. Może ktoś uznał, że jednak ten randomowy pasażer gorzej wygląda niż puste siedzenie. czterysta czternaście ton dzisiaj mamy. Nasz skład ma sto osiemdziesiąt siedem metrów. No chyba ten serwer jest zakorkowany. Chyba nie pogramy tutaj niestety. Widzimy tam ten pociąg na, na zwolnionym tempie odjeżdża. Wjechał na nasz tor. No dziwne, dziwne to bardzo wszystko. Po prostu sterowanie ruchem nie do końca jeszcze. Może nie zawsze po prostu działa w prawidłowy sposób. No niestety serwer chyba nadaje się do resetu.
Zobaczmy, gdzie teoretycznie powinniśmy dojechać. Do Katowic. No jeszcze spróbuję z ciekawości wysiąść ze składu i przejdziemy się pod koniec strefy. No być może ten pociąg przed nami zjedzie na któryś z torów bocznych i by się udrożniła dla nas droga przejazdu, no ale nie wygląda na to, że się tak stanie. Jak rozumiem, tu posterunek jest jakiś. Najprawdopodobniej Góra Włodawska. Zobaczymy. Wejdźmy do budynku. Tam jest nasz skład. No, tam w wolnym tempie oddala się. Być może go pieszo dogonimy. No szkoda, akurat tutaj system w pełni działał. Myślałem, że pojedziemy systemem E C T S w pełni. Scenariusz miał mieć około pięćdziesiąt minut, no ale chyba, chyba nie ma sensu być dalej w tym serwerze, bo chcemy wcielić się w maszynistę, a nie w osobę, która siedzi w pociągu, w pasażera.
No nic, czasem i tak bywa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały.